Dzień dobry Państwu. Ostatnio miałem okazję przeglądać platformę dla twórców, którzy tworzą filmy w alternatywnej formie wideo. Mówię tutaj o TikToku. I pojawił mi się taki wpis pewnej pani, nazywam to wpisem, ponieważ 8-sekundowe wideo raczej z wideo nie ma nic wspólnego. Puszczę to mimo wszystko wideo bez dźwięku, gdyż tam leci po prostu jakaś zwyczajna muzyczka, do której nie mam praw autorskich, z tego powodu puszczę to bez dźwięku, aczkolwiek wystarczyłby zrzut ekranu, ale żeby być niegołosłownym, wrzucę to w formie wideo. Więc to wideo wyglądało w sposób następujący. To wszystko, co się w nim znajdowało. Czyli widzimy pewną panią wątpliwej urody, która napisała taką informację. Dlaczego jest tyle ładnych kobiet i tak mało przystojnych facetów? Zróbcie jakiś poradnik glow up dla mężczyzn, bo mnie oczy bolą. Dwie sprawy. Gdyby ktoś nie wiedział, co to jest glow up, polega to na tym, że dajesz komuś jakieś poradę, albo samemu dochodzisz do tego, w jaki sposób zastosować jakieś czynniki zewnętrzne wobec siebie, aby zwiększyć swój poziom atrakcyjności. Na przykład zacząć chodzić na siłownię, zdrowo się odżywiać, lepiej się ubierać i zrobić taki glow up, czyli całkowicie zmieniasz swój wygląd na lepsze. Więc o to tej pani chodziło, że ona chce, aby ktoś udostępnił taki poradnik, dzięki któremu mężczyźni będą wyglądać lepiej, ponieważ na tę chwilę wyglądają w taki sposób, że bolą jej oczy. I uważam, że mój kanał czasami bywa pomocnym dla tego typu osób, ponieważ nie zawsze powinniśmy być tacy pełni jadu. I dam pani chyba ma jakiś tam nick Grażynka, pewną poradę. Proszę rozwalić wszystkie lustra w domu, ponieważ ja obstawiam, że ból oczu spowodowany jest tym, że pani ma możliwość spojrzeć na siebie w lustro, ponieważ to właśnie ten wygląd powoduje bardzo duży ból oczu. Wiem o tym, ponieważ już mam umówioną wizytę u lekarza, okulisty, po obejrzeniu pani dwóch filmów, dalej nawet nie zaglądam. Raczej bym się skłaniał ku temu. Ale co ciekawe, wcześniej można znaleźć jeszcze taki wpis i tu już włączę to z dźwiękiem, ponieważ uważam, że to jest bardzo istotne i odnosi się właśnie do tego pierwszego nagrania. Szanowni Państwo, wygląda to następująco.
Zdradzę ci sekret, ale wypowiadać się na temat czyjegoś wyglądu możesz wtedy, kiedy sam dobrze wyglądasz.
Przecież pani przed chwilą wypowiedziała się na temat mężczyzn, że wyglądają polscy mężczyźni źle. Nie było tam pisane, że polscy, ale skoro pisane po polsku na polskiej platformie, na platformie o polskim języku, to wydaje mi się, że jest to kierowane do Polaków.
A sama wygląda pani w sposób taki, jak określił pan, tylko on odniósł się tylko do tatuaży, a ja bym się odniósł do całej pani postaci. Ponieważ przypomnę pani, jeśli pani ma lustro w domu, że kiedy się na panią patrzy, to widać nos, nos, nos i później coś tam w tle jest. Także zachęcam panią do tego, aby poszukać sobie w internecie jakiegoś poradnika, jak zrobić glow up. Pozdrawiam.